Tomasz Baranski walczyl z rakiem i nalogami. Edyta wspomina, Plynales ostro nie wiedzialam, jak cię uratować. Edyta Herbus i Tomasz Baranski przez wiele lat tworzyli jeden z bardziej znanych związków w rodzimym show biznesie. Ten jednak zakończył się po kilku wspólnych latach, choć dość oryginalnie, bo w niezwykle pokojowej atmosferze. Obecnie tancerze sa dla siebie przyjacielskim oparciem, które leczylo ich jeszcze w zamierzchlych czasach dzieciństwa. Celebryci wiele ze sobą przeżyli, a najczarniejsze chmury zawisły nad nimi w momencie, kiedy Baranski ciężko uzależnił się od używek. W wywiadzie dla Plejady para wróciła do wspomnień z tamtego okresu, który, jak zaznaczała Edyta, długo wywoływał w niej trudne emocje. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Tancerka przyznała w rozmowie, że zachowanie byłego partnera w tamtym czasie niejednokrotnie wzbudzało w niej przerażenie. Sama nie wiedziała, w jaki sposób mogłaby mu pomóc i z bezsilności plakała w poduszkę. Baranski z kolei nie zdawał sobie sprawy z tego, jak bardzo pochłonął go nałóg i dopiero dzięki terapii zrozumiał, gdzie leżał jego problem. Ważnym punktem zwrotnym dla ciebie była decyzja o pójściu na terapię, odcięciu się od używek, które w pewnym momencie były dla ciebie już bardzo niebezpieczne, bo plynales ostro. Plakalam w poduszkę. Nie wiedziałam, jak sobie z tym poradzić, jak cię uratować. Byłam przerażona, że nie przeżyjesz czasami swoich odpietych wrotek, mówiła Edyta. Dawny tryb życia odbił się negatywnie na zdrowiu Baranskiego, który dopiero niedawno opowiedział o swojej ciężkiej chorobie. Po rozstaniu z tancerka lekarze wykryli u niego guza moczowodu, który był skutkiem m. im palenia papierosów. Z czasem udało mu się pokonać nowotwór, ale był to dla niego traumatyczny czas. Podobne emocje odczuła też sama Herbus, która dowiedziała się o stanie przyjaciela. Będąc na wakacjach ze starszym o dwadzieścia lat Mariuszem Telińskim, z którym rozstała się w dwa tysiące szesnastym roku. Byłam we Włoszech z moim ówczesnym chłopakiem, Mariuszem i odebrałam od ciebie telefon z taka wiadomość i panika w twoim głosie. Ze mnie zmiotło totalnie. Zwiedzaliśmy jakiś piękny kościół. Wyszłam przed wejście. Kucnęłam i po prostu razem plakaliśmy. Ta panika była takim ciężarem, że aż ciężko było oddychać. Jak sobie razem poplakaliśmy, to to jakby przepłynęło w taki sposób, że wezbrała we mnie totalna pewność.
Że wszystko będzie dobrze. Jak teraz o tym opowiadam, to czuję tamto bijące serce, relacjonowała. Od momentu choroby wiele rzeczy się zmieniło w moim życiu. Ludzie, otoczenie, takie oczyszczenie. U mnie się bardzo dużo zmieniło. Totalnie się zmieniła sytuacja w moim życiu. Zostawiłem za sobą pewne sprawy, które uciskale, ciazyle, chodziłem jak w za ciasnych butach. To mi dodało sile, żeby to zmienić, przyznał Baranski.